Cześć, dzisiaj pierwszy odcinek serii pokazów mojej kolekcji roślin. Na pierwszy rzut idą eszewerie omszone. I tutaj widzicie Mexican Giant. Wszystkie nazwy są takie, jakie podali mi sprzedawcy. Jeżeli uważacie, że coś innego, to dajcie mi znać w komentarzu. Tak jak na przykład tutaj to jest Echeveria Doris Taylor, chociaż może być i Bambisina, bo dosyć takie podobne. Na przykładzie tej rośliny widać wyraźnie te włoski, to omszenie. Z kolei tutaj to Pulvinata Frosty, tak po angielsku się przynajmniej nazywa. Omszone, ponieważ te włoski właśnie chronią przed nadmiernym słońcem, bo tak jakby rzucają trochę cienia na liścia, co daje taki trochę jakby chłód. Przynajmniej tak wyczytałam. Natomiast ta roślinka, jak ją kupiłam, to była tylko mała kulka tych włosków na środku doniczki, a zobaczcie, jak teraz się rozrosła. W sumie powinnam ją przesadzić, ale trochę się boję. Więc będzie też kwitła, co mnie bardzo cieszy. Ona jest bardzo miła w dotyku. Zaraz Wam nazwę pokażę. To zamajne. Kolejna to jest też pulvinata, tylko odmiana ta grzebieniasta, cristata. U góry znajdziecie link do filmiku, którym wyjaśniam te podstawowe pojęcia z uprawy kaktusów. Jak widzicie, ten stopień omszenia jest różny. Tutaj na przykład tylko końcówki są takie troszeczkę owłosione. To jest Raspberry Dip. Piękna rozeta, zielona z czerwonymi końcówkami. Faktycznie te eszewerie wyglądają już, jakby były to kwiaty, a to są rośliny, jeszcze tutaj nie ma kwiatostanu. Bardzo ładne to są te trzy głowy. Tutaj z kolei Scorpio. Biedaczek był zaatakowany przez wełnowce. Mi się wydaje, że już udało mi się go uratować. Piękna, ciemna zieleń liści. Tutaj, jak nazwa wskazuje, malutka Diminuta Setosa. Taki piękny niebieski kolor, siny w sumie. Też będzie kwitła, tylko przydałoby się więcej słońca, bo wiosna w tym roku to jest prawie jak jesień. Tutaj dwa przykłady pilozy. Ten, którego nie podniosłam, to jest właśnie z liścia rozmnażanie. Ten tutaj opak.
Tak, piloza. I kolejna eszeweria, Rondui. Pełno małych rozetek dookoła i na środku pojawiły się pąki. I też taki silny kolor i kilka tych włosków na końcu liścia. Zapraszam do polubienia kanału, do subskrypcji kanału, do polubienia filmiku, do komentowania. I tutaj już Apollo, ten pąk się zaczyna otwierać. Piękny taki pomarańczowo-żółty kolor. I tak wygląda sama rozeta, w sumie dwie. I na koniec trzeci przykład pulwinaty, to jest rubra. Już widzieliście zwykłą i tą grzebieniastą formę. Tak jak będzie otrzymała większe natężenie słońca, to pięknie się zarumieni, stąd też nazwa. Dziękuję za obejrzenie i do następnego razu. Pozdrawiam, cześć.